No cześć, witam na moim kanale na kodzie Tarota Zodiakalne Strzelce. Strzelce, robimy sobie rozkład dla Was na listopad. Końcówka listopada należy też do Was, więc to też jest Wasz <laughs> miesiąc urodzinowy. Wszystkiego najlepszego e, z okazji urodzinek. Już za chwilkę, już za momencik, bo to ten czas tak szybko leci. Dobra, robimy sobie przekaz dla Was na uczucia, na relacje, co tam się dzieje w energii. Sprawdzamy. Dla Was i dla Waszej osoby energia. O, okej. Energia na listopad. Dla Strzelca. Na uczucia, na relacje. Co dla Strzelca? Co dla Strzelczyka? Dziękuję. I jeszcze Wasza osoba. Co w głowie ma ta Wasza osóbka? Co w sercu? Dziękuję. I co w zamierzeniach? Dziękuję. Zaraz sobie to wszystko poukładam. Odsłaniamy Waszą osobę najpierw. Jeju. Miszmasz mi się tu porobił w tych kartach. Okej. Oj. Mhm. Dobra. I sprawdzamy. Takie dopowiedzenie zróbmy sobie. Dlaczego to dziesiątka? Co w sercu? Dlaczego tak? Dziękuję. Dziękuję. Okej. O, odsłaniamy. Okej. Niech sobie tak spojrzę jeszcze, co tu się wydarza. Okej. Strzelce. Ej, słuchajcie, taka, taka sytuacja. Wasza osoba w głowie, to jest w ogóle, kurczę, tak się wydaje na początku pięknie, a potem się coś tutaj dzieje. No, w sercu, e, przepraszam, w głowie, wasza osoba w ogóle, <laughs> albo jesteście, w, chociaż nie, może nie jesteście, ta osoba chce być z wami w relacji, ale ona sobie ją wyobraża jako bardzo mm, taką pełną, dającą taką, wiecie, energię, satysfa- o, tego mi słowa brakowało, satysfakcję. Taka mocno satysfakcjonująca e, energia. Ta osoba uważa, że z wami to i rodzinę można zakładać. I, <laughs> no, tak, rodzina, rodzina. Jesteście jakby partią, z którą można aha, pomyśleć o założeniu rodziny, a podstawą tego um, jest wielka, jakieś takie wielkie przyciąganie, wielkie, jesteście, jesteście dla tej osoby wielkim magnesem w głowie, to ona po prostu uważa, że no, tu są łały, tu jest wielki pociąg seksualny, jesteście dla tej osoby bardzo atrakcyjni. I ta osoba uważa, że tutaj jakiś, ale tu są dwa razy asy, znaczy, tak jak mówię, Jest taka szansa, jest taka możliwość, żeby tu powstała relacja długo taka docelowa. Jest ta szansa, jest to okienko czasowe, w którym moż-, może to się wydarzyć i ta osoba jak gdyby um, świetnie zdaje sobie z tego sprawę, a nawet jeśli nie zdaje sobie z tego do końca sprawy, ona to świetnie przeczuwa w kościach, dosł- <laughs> dosłownie. Ona to przeczuwa, że mm, jest, jest ten czas, listopad jest tym czasem, żeby, żeby się zadziało w sferze, nie wiem, um, uczuciowej i w sferze no, pociągu seksualnego, bo jest ogromny, ale wiecie, on prowadzi jak gdyby do tego, że ta osoba z tej lekkiej energii, powiedzmy, pociągu seksualnego, um, do tego, że zaczyna myśleć o was poważnie, coś takiego. Zaczyna myśleć o strzelcu poważnie, bo to jest osoba warta tego, żeby to się nie skończyło tylko powiedzmy gdzieś na tych, nie wiem, łóżkowych sprawach, tak? Tylko żeby to poszło dalej. Um, I wasza osoba jest, znowu tu jest as, znowu jest energia, mm, zakoch- tu jest energia zakochania, tu się rodzą uczucia, pojawiają się uczucia, może się pod względem uczuciowym zadziać. I ta osoba w ogóle, no jest w listopadzie, yy, szczerze wam powiem, zakochana. Zakochana, roz, nie wiem, rozmarzona, rozanielona. E, tylko, i tutaj się pojawia już problem. Pojawia się problem, ponieważ przy tym zakochaniu jest wieża. Dla tej osoby w sercu w listopadzie coś tąpnie, coś się zawali w, w posadach, jakby początek tej relacji tu się zapowiada wow, ale jest tąpnięcie w sercu. Zaraz sprawdzimy, co tam u was się dzieje, bo, bo dlaczego tak się dzieje, no nie? Że tu jest pięknie, jest ten potencjał na uczucia ogromny i nagle jest no kolaps, tu wszystko się zawala w sercu u tej osoby. Ale co jest podstawą tego? Jakby podstawą tego kolapsu jest to chyba, że wcześniej ta osoba hmm, przebywa w jakimś ogromnym rozmarzeniu, w jakiejś ogromnej nierzeczywistości, czy, czy albo relacja z wami, wy jako osoba wprawiacie tą osobę w takie, roz, nie wiem, rozanielenie, rozmigdalenie, albo ta osoba, mm, mając do was uczucia, jednocześnie uważa, że gdzieś jeszcze ma jakieś szanse. Jakby, że nie wiem, nie, że nie ogranicza się tylko do waszej osoby. Że ja mam jeszcze gdzieś szansę? Jeszcze gdzieś mam możliwości? No coś takiego. Tu jest niby tak konkretnie, taka konkretna energia w głowie i nagle jest takie to, roz, nie wiem, rozanielenie, rozmarzenie, ta yy, Niestabilność w rzeczywistości. No i przy tym jest ta wieża. Czyli coś tutaj walnie u tej waszej osoby na płaszczyźnie serca w listopadzie. I, i teraz tak, czy wasza osoba do was wyjdzie z działaniem? No właśnie nie wyjdzie z działaniem. Nie wyjdzie z działaniem. I, i to, i, i to na pewno nie wyjdzie z działaniem. Tutaj jest siła i moc przy tym. Ona nie wyjdzie z działaniem do was. Ona, ona w ogóle odwraca się, ona się nawet odwraca z działaniem. Po prostu lis-, strzelcy, ona w listopadzie odsuwa się z działaniem i mało tego, ona będzie uważała, że dobrze się dzieje, że tak się dzieje i że jej, um, i że gdzieś, i że to jej daje, to, że ona nie zadziała w waszym kierunku, daje jej w ogóle um, poczucie zwycięstwa. To jest niefajne, ale tak, tak się to prezentuje. Wasza osoba czuje się zwycięska w listopadzie, na koniec listopada czuje się zwycięska, że nie wychodzi do was z działaniem. I ona jest tego pewna. Ona jest tego pewna. Sprawdzamy was, strzelce. Mhm. Oj, no. Poczekajcie, jeszcze sobie tak popatrzę. Mhm. Tak, tak. No tu jest dwa razy głupiec, tu jest nowy początek i to prawdopodobnie przy was, strzelce, ale jak gdyby jest ciężko, odchodzicie z nowym początkiem, bo tu jest dwa razy głupiec, tu jest nowy początek, ale wy z tym początkiem odchodzicie, jest wam za ciężko. Mhm. Dopytajmy, dlaczego tak się dzieje. Okej. No i tu jest, mówię, złamane serce przy nowym początku. No, coś tutaj poszło grubo? Nie. Grubo nie tak. Mhm. Nie, nie. No, dobrze. I teraz tak, strzelce. Jak się prezentuje strzelec? Jak się wy prezentujecie? A wy to macie w głowie albo... Jezu, znowu mi się ten byk pojawia. Albo byka, albo macie w głowie... No wy dużą mądrość macie w głowie. <laughs> Dużą mądrość. Jakieś takie, wiecie co, w głowie macie takie... Ma być tak i tak. E, potrzebuję bezpie- poczucia bezpieczeństwa, stabilności. Wiecie, wiecie, strzelce, co tam się o was mówi, nie? E, <laughs> w astrologii. Kochacie zmianę, jesteście nie do okiełznania. E, najbardziej mobilny znak zodiaku w każdy, na każdej płaszczyźnie. E, jest ta mobilność tutaj taka ogromna. E, Ale jak gdyby ta karta, która się pojawia w głowie, przeczy temu, bo wy się tu pojawiacie w karcie, w waszej głowie jest duża stałość. Duża stałość, duża taka pewność poglądów, niezależność, upartość wręcz. Mm.
I to jest przy karcie. A dlaczego tak jest? Dlaczego wy potrzebujecie w tym miesiącu pewności, struktur? Myśląc o tej waszej osobie, bo wcześniej, bo wcześniej tu się bardzo dużo działo, to była jakaś ogromna zmiana u was w głowie i w ogóle jakby działo się w tej relacji dla was. Może za dużo się działo, była, może była za duża niepewność, za duża niestabilność, dlatego wy w listopadzie wchodzicie właśnie w stabilność. Opozycja, tak? Za dużo się działo w październiku dla mnie, nawet jako dla strzelca, za dużo się działo. Um, a ja potrzebuję mimo wszystko pewności, stabilności, wiedzieć, co jest czym w tej znajomości. I tak się pojawiacie. I do czego was to doprowadza w głowie? Yy, przepraszam, w sercu. W sercu, no i mówię, tu jest, yy, tu się roz, rozwali wszystko w listopadzie, bo wasza osoba ma wieżę, to jest kolaps, co po prostu pierdykło, tak? Pierdykło. E, e, u, uczuciowo w, w serduchu, a, ale u was też. U was jest rozczarowanie, koniec, są trzy miecze. E, ból, cierpienie. Strzelcy, sorry, no tak jest. A to jest przy karcie tego, że wcześniej we wrze- w październiku, przed paź- w październiku, przed listopadem wyście uważali, że tak naprawdę dużo możecie, że, że wszystko zależy od was. I z tego poczucia mm, ogromnych możliwości wchodzicie na płaszczyźnie serca, z tego poczucia ogromnych możliwości, ja mogę wszystko, ja mogę kreować tą relację. Wchodzicie w listopadzie w rozczarowanie, żal, smutek, przygnębienie. Jednak nie mogę. Jednak nie wszystko tu zależy ode mnie w tej relacji. I są te trzy miecze, jest wielkie rozczarowanie i, i wiecie co, no i tak, u, wa- u waszej osoby dwa asy, możliwość nowego początku, a u was um, <laughs> jak najbardziej również. Możliwość nowego początku, oczywiście w innej karcie, ale możliwość nowego początku. Natomiast e, wy się z tą możliwością nowego początku odwracacie w listopadzie od waszej osoby. Nie będzie nowego początku. Ja to tak czytam. Głupiec się odwraca. Nowa możliwość, nowy początek odwraca się. Strzelec uznaje, że nie. Jakby nie z tą osobą, nie teraz. Nie z tą osobą i nie teraz. Bo tu są trzy miecze. Za bardzo bo- boli. Za bardzo boli, po prostu. Jestem za bardzo rozczarowany. Ja potrzebuję w głowie, w głowie ja potrzebuję stabilności. Bycza energia, e, pewności, spokoju, przewidywalności. Ja tego potrzebuję, ale ja tego nie dostaję. I jest złamane serce, jest rozczarowanie. Aha, no, tak. Jakby taka, wiecie, co, coś takiego tu czytam, że jakby w listopadzie dla was obojga była możliwość, żeby się zaczęło, ale z różnych powodów nie ma tego nowego początku. Nie ma. Jest rozczarowanie, jest zawalenie się sytuacji, jest ból, cierpienie, rozczarowanie. Jakby stracona, nie wiem, stracona szansa. Hm, stracona szansa.
I tak jak mówiłam, wasza osoba nie wychodzi do was z działaniem i ona w tym upatruje swoje zwycięstwo, swoje zwycięstwo. A wy co? A wy nie lepsi. <laughs> Bo wy też nie wyjdziecie do waszej osoby. Wy w ogóle wiecie co? Wy, wy mm, macie w sobie potencjał do ruchu, jak to strzelec. Nawet jesteście w swojej ogniowej, że tak powiem, energii. Ja bym mógł zadziałać, bo jestem strzelcem. Jak ja chcę, jak mi na czymś zależy, to ja zadziałam. Ale nie w tym przypadku. Nie zadziałacie, odwracacie się w ogóle z działaniem. Jejku, wy się oboje odwracacie od siebie. Wy się odwracacie po prostu plecami. Jedna, jedna i druga osoba odwracacie się do siebie plecami. Nikt tu nie zadziała. Widocznie te zranienia na poziomie serca są zbyt duże. Nie zadziałacie, wy też nie zadziałacie. Uparliście się i nie. A podstawą tego jest to, że wcześniej postawiliście granice. Po prostu granice, w których ja, ja pokazuję te nieprzekraczalne limity, ale też w zasadzie w jakiś sposób się bronię przed tą drugą osobą. I to powoduje, że w tym miesiącu nie, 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 ja nie wychodzę do tej osoby. Ani wy, ani ta osoba. W ogóle, no. Uparciuchy dwa. Dwa uparciuchy się tu pojawiają, takie dosyć. Hmm, tak to czytam w tym miesiącu. Była szansa na związek, na coś fajnego, ale po prostu to się nie wydarza. Jest wieża, pewna jakaś sytuacja tąpnięcia, nawet nie do końca może zależnego od was, bo, od waszej osoby, ale ona przebywa w jakiejś nierealności, ona uważa, że ma jeszcze inne opcje. Wy jesteście w rozczarowaniu, w złamanym sercu. Bardzo potrzebuje strzelec w tym miesiącu, w listopadzie, pewności, zasad jakichś, jakichś reguł. Ja chcę wiedzieć, na czym ja stoję, ja strzelec. Ja chcę wiedzieć, na czym ja stoję, bo przed listopadem nie miałem takiej energii. Nie dostawałem takiej energii, tu był kołowrotek, tu się działo, działo, działo bez końca. A ja potrzebuję wiedzieć, jak jest, jak ma być. Ja tego, takiej energii potrzebujecie, strzelce, w tym miesiącu. Taki rozkład się tutaj prezentuje. Dobra, no i tak skończymy chyba. No, tak, taki sobie, znowu kolejny rozkład taki sobie, powiem szczerze. E, dobra, dzięki za oglądanie, za oglądanie do końca. Trzymajcie się cieplutko. Dzięki za lajki, suby, za komentarze. Wy jesteście zawsze mnie wspieracie, jesteście kochani. E, dużo, dużo zdrówka. Tradycyjnie buziaki, trzymajcie się i pa pa.